Ladies and gentlemen, uh, let's get ready to rumble!
Tłumacząc, przygotujcie się na grzmoty.
Mecz się sam nie wygra, ani też bramki się same nie strzelą.
Gramy do końca, panowie!
Piłka jest jedna, bramki są dwie! Tak. Sędzia doliczy tyle, ile będzie trzeba!
Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba.
Pokażcie ich, pokażcie ich, oni wypluli z siebie płuca. A to sparingi, dopiero aż strach pomyśleć, co będzie się działo w lidze.
Tysovia! Jazda!
Tam jest Volvo, tu jest Honda. Łukasz jeździ nią szybciej niż ona wygląda w ogóle, wiecie o co chodzi. Jak coś, to auto na sprzedaż, taka Honda. dwa tysiące ósmy, tutaj jedyna taka w Polsce. Jakbyście chcieli, to w opisie będzie link do aukcji. Bo to jest aukcja, bo to nie jest na sprzedaż tak, tylko to jest aukcja. Jest pan Krzysztof, filar obrony, filar pomocy, filar każdej formacji.
Cześć, witajcie. Nie no, jak się patrzy na takie boisko, to chce się grać w piłkę przecież, to tak.
To chociaż tobie. Ale takich ludzi jak ty nam właśnie potrzeba, żeby wiesz, zagrzewali do walki.
A ja to tylko przyjechałem powiedzieć dwa słowa i <laughs> zaraz jadę dalej, jeszcze dwa boiska.
No, sub dzwoneczek, jadę dalej.
To jest pan operator, on tu będzie wszystko dzisiaj kręcił. Chcesz kogoś pozdrowić jeszcze zanim zaczniesz nagrywać?
No, tak jak zawsze mamy tatę i rodziców. Będzie się działo.
Będzie się działo!
Powiedz mi, kto wygra mecz według ciebie?
Niech wygrają lepsi.
Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, na tym boisku odbędzie się niesamowite spotkanie. Tysovia Tychy przyjechała tutaj do gospodarza, którym jest Leśnik Kobiór.
Dobra panowie, przedstawię wam skład, powiem co mniej więcej jak, ale nie będę się powtarzał, bo chcemy grać cały czas to samo. Ładny kucyk w ogóle masz. Podoba mi się ten. Eee, dobra, będzie coś. Także <laughs> próbować zagrać jakąś długą piłkę na, na skrzydło, jakąś piłkę w poprzek, jakąś piłkę na przykład prostopadłą za plecy obrońców, górą, dołem, obojętnie. No masz inwencję twórczą, więc możesz sobie to wykorzystać, tego bym tutaj oczekiwał jak najbardziej.
Jak forma, Roberto? W szóstkach coś tam podobno strzelasz, tak?
Coś wpada, nie?
A w Tysowi?
Tysowi no nie chcą jej przesunąć do przodu. Jak nie wpada do przodu, to trzeba z tyłu, nie? Coś. <laughs> Myślę, że w końcu dzisiaj się przełamiemy.
A jak nie, to czekamy do Wigilii, żeby się opłatkiem przełamać. Będziesz tu leżał w czasie meczu tak samo?
Najlepszy widok jest tu.
My gramy obok siebie.
Tak?
Tak. Kłaść się obok ciebie?
Ja czekam.
Panie prezesie, jakie oczekiwania dotyczące tego meczu?
No będzie ciężko, bo przede wszystkim gramy w dwunastu. W sensie kadra liczy dwanaście osób, ale przeciwnicy podobnie, więc no będzie ciężko. Przeciwnicy z tego co wiem tydzień temu siedem jeden wygrali, tak więc zobaczymy. Mam nadzieję, że w końcu pierwsze zwycięstwo, a jak nie, no to nic, to to sparingi, najważniejsze za dwa tygodnie będzie.
Do punktu pola karnego, tam gdzie się strzela karne. I od jedenastki.
A czy ty już zostawiłeś łapkę w górę i subskrypcję? Jak nie, to teraz jest czas, żebyś to zrobił.
Głodni gry są rywale. Głodni gry. Oczywiście jak Tysovia, no tylko tyskie.
Panowie, blisko siebie, atakujemy przeciwnika, chcemy mieć piłkę przy nodze, nic więcej nas nie interesuje, tylko piłka i strzelanie bramek. Tysovia! Jazda!
Ale zrobił ich.
Karol, Karol, Karol! Naciskaj go, naciskaj. Brawo, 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 zwykły, brawo!
Brawo, Maciek! Tu był spalony jak chuj. Żarło, ale zdechło.
Dawaj, Artur.
Goń go!
Dobrze, Bartek.
Dobrze.
Ale smroda dał.
W ogóle wydaje mi się, że w lidze wam będzie dobrze szło.
Nie, no nie będzie dramatu, powiem ci. Ej, Maciek, nie odpuszczaj! Nie na raz, nie na raz! Brawo. Dawaj, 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 i środeczek. Jest Kamil. Powalcz, powalcz. Dawaj, Maciek, spokojne przyjęcie.
Spokojne? To było spokojne przyjęcie.
Tak. Potem wiesz, wyprowadzenie sobie leciutko. Nie czasami zęba i cyk celny podanie.
Ale z jaką on to robi gracją. Ile on ma lat?
O siedemnaście aż. Ale trener, trener, błagam, błagam, jak raz. Eee, no, panie.
To w ogóle wygląda jak wyleciała ta woda.
Co jest?
Coś się dzieje. Trochę złego, ale coś się dzieje.
Panowie, w rozgrywaniu piłki do przodu, jak jesteśmy w obronie, o jedno tempo więcej.
No właśnie.
Nie na trzy cztery kontakty, na dwa trzy maksymalnie, panowie. To, co jest na treningach ćwiczone. Do pola karnego, tylko będą na boki podawali do ciebie albo do
Panie prezesie, jak to wygląda?
No, jest sporo błędów, ale czasu jeszcze dużo i mam nadzieję, że, że je wyeliminujemy.
Łukasza. Bo ja będę na spalonym, ale wy nie będziecie, bo będziecie biegać w pola.
Ogólnie to jeszcze tylko dodam, że pamiętaj, nie jesteś sama, zostawiłem ci dzieciaki.
<laughs>
Kurwa, Bartek. E, no piła, no.
No teraz musisz to obronić.
Naleśnik. Dawaj, Bartek!
Ty, zobacz tą Hondę. Tak jest, polecamy serdecznie.
Polecamy, polecamy.
Jedynie chowana na strychu.
Nie bita. No trzyma go! O!
Ty, to będzie kurwa jak w Pro Evolution Soccer, hopie. Patrz jaka kamera. Dokładnie w bok, po lekku i on do tego nie doleci, chyba że na brzuchu się przekręci.
Błagam, zostań naszym bohaterem. Aj, na farcie. Zejdź tam, zejdź tam! No ja pierdolę, kurwa.
Jak to wpadło, kurwa?
Prezes się wkurwił, nie ma co. No kiepsko to wygląda.
Taka przerwa, że aż żal. Co, no co, staram się, a wychodzi jak zawsze.
Ech. Co więcej mogę powiedzieć, no. Mecz się sam nie wygra, ani też bramki się same nie strzelą. Okej, zjebaliśmy parę sytuacji, jak najbardziej jestem za tym. Natomiast stworzyliśmy ich co najmniej pięć razy mniej niż przeciwnik.
Na chłodno mówiąc, panie operatorze, co pan sądzi o tej połowie pierwszej?
No. Sądzę, że za mało strzelają z daleka.
Oj, tak, tak.
To są przygnębieni, jakby nie wiem.
Zdecydowanie.
Coś wyjdzie, nie?
Może depresję mają po prostu. Nie no, depresję to ma prezes. Boże, Kamil. No nie, no ja. Graj, graj! Błagam, chociaż ty.
cztery do dwóch. Czaruś. Poczaruj tam, czaruś.
Chodź Robert, tak!
Uderz jak idzie! Dobrze!
Maciek!
Uścisk dłoni prezesa, tak jest.
Dużo z siebie dałem, w drugiej połowie było lepiej. Dobrze, dobrze, ekstra! Dawaj, dawaj, Łukasz, do końca!
Najlepszy podawacz piłek. Poszedł jak dzik w sosnę. O.
Ajajaj! Dobrze! Mocniej, mocniej wyjdź! Nie ma!
Nie ma!
No tak ze wszystkim.
Idziesz, idziesz do końca! Masz to, patrz, środek od razu, patrz środek! Tak jest!
Tak jest.
Dobrze, dobrze, zostań, nie idź, dobrze, dobrze, dobrze.
Cztery.
Jeszcze jeden!
Do trzech.
Sędzia doliczy tyle, ile będzie trzeba!
Prezes się w ogóle nie przejmuje wynik, ale już jest uśmiech na jego ustach.
Mamy ich, mamy ich! Dokończmy to! Agresor, agresor! Tak jest! I dawaj za piłą! Ekstra, ekstra! Panowie! Do końca!
Jeszcze jedna bramka i kończymy!
Ja to chyba muszę być na ławce, bo mi lepiej idzie na ławce.
Tak jest, tak jest Maciek, to jest to.
Czemu? No lepiej niech zajebie niż tak.
No właśnie, to jest to.
Ała, ale go boli!
Oho. Jest re...
Ale nie biegamy, nie biegamy!
reanimator pani. Te, to się w ogóle nie nagrywa. Żartuję, <laughs> nie spinaj.
Aj, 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 aj! No to po karnym, żeby to rozstrzygnąć!
Dziękujemy bardzo.
Teraz się musicie uczyć.
Tak jest.
No a raczej no jak.
O, tutaj dobra koszuleczka. Betclic.
Zajebiście. Super, super, Artur.
No, powiem ci, bramkarz, że gdyby nie, gdybyś tego karnego nie sprokurował, to by było trzy trzy.
Ekstra, kurwa.
No było.
Wszystko jest nagrane. Chyba.
Ale powiedz mi, Dawid, co ty tu robisz, co?
Co? No.
On to nagrywał, proszę państwa, wszystko dla was. Także jeżeli ten materiał wam się spodobał, mam ogromną nadzieję, że tak było.
Dokładnie tak.
No jednej bramki nam brakło do remisu, ale pokażcie ich, pokażcie ich. Oni wypluli z siebie płuca. Zostawili serce na boisku. Na dziś to wszystko, moi drodzy. Także jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, w komentarzu możecie napisać Tysovia au! I widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia!
Dopiero jak ja wszedłem.
No a, dokładnie.
Zobacz, prawda? Ja wchodzę, jedna zmiana, trzy bramki.
No dokładnie.
To jest niepodważalny dowód na to, że bramkarz może odmienić wyniki meczu.
Zmień... <laughs> No.
Tysovia! Au!
<laughs> Elegancko.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty.